Dzień dobry, jestem Antonio Fast, były Deputy Director of A I A T, Sergeant B C S O oraz sierżant stopnia trzeciego. Przyszedłem do redakcji, aby wam opowiedzieć o tym, w jak tragicznej sytuacji znalazł się Departament Policji. Od dwóch tygodni zarząd nie chciał zorganizować zajebanego zebrania, więc my jako funkcjonariusze musimy się o nie upominać X kurwa D. Wychodziliśmy z wieloma propozycjami, aby przebić się przez beton, niestety z marnymi skutkami. Nieaktywny zarząd wpierdalał nam chore obostrzenia, wymagał od sierżantów chuj wie czego, a sami od siebie nic nie dawali. Czekanie na radiowozy pościgowe po trzy tygodnie, poszukiwali niańki L S P D za porucznika. System awansów, który nagradzał osoby nabijające godziny, a nie osoby wychodzące z inicjatywami jak przejmowanie dowodzenia nad akcjami, negocjacje przy dowódce zmiany, który niby jest wymagany do awansu. Niby, ponieważ osoby, które dostały awans na poruczników w swojej karierze, nie przejęli tej funkcji. Jako były pracownik waszego przytułku dla bezdomnych, mam parę pytań. Pierwsze. Dlaczego moje propozycje dotyczące jednostek wewnętrznych, takie jak pierwszeństwo do patrolowania takimi i takimi jednostkami, zostało odrzucone? Dwa. Dlaczego zarząd jest w większości czasu nieaktywny, nie wyrabiają normy? Nie ukrywam, wyobraźmy sobie, że oficer X nie wyrabia trzeciego razu normy i zostaje zwolniony, a zarząd nakłada chore wymagania podczas ich zerowej aktywności. Również rozumiem, że macie życie prywatne, ale jak to możliwe, że kuzyni ludzi z zarządu są częściej niż oni sami? Trzecie. Dlaczego funkcjonariusze, którzy nie przejmują P W C, otrzymują awanse? W czym są lepsi od funkcjonariuszy, którzy przejmują wymaganego dowódcy zmiany? Prawo wobec nich jest inne? Cztery. Dlaczego osoby, które przejmują inicjatywy, jak S V P W C i Nego, otrzymują w tym samym czasie awans co funkcjonariusze, którzy nie wykazują w żaden sposób? Pięć. Dlaczego, jeżeli nie macie pomysłów na cokolwiek, nie zapytacie się sierżantów, którzy S A aktywni, wykazują się i jest mało zgłoszeń na nich, co sądzą na dany temat, który może trzeba jakoś go usprawnić, lekko zmienić, może przeprowadzić mini debatę, a może po prostu pomoc wymyślić coś. Było wiele osób, do których mogliście zwrócić się o pomoc. Aktualnie straciliście kolejną osobę, która się wykazywała, straciła jakiekolwiek chęci do współpracy z wami. Dlaczego macie tak czysto wylane w to, co się dzieje? A stwierdzanie, że trzydziestu funkcjonariuszy jest w porządku, to śmiech na sali X D.
sześć. Dlaczego porucznicy są wybrani jako niańki L S P D? siedem. Skoro posiadacie spory wewnętrzne, to dlaczego nie zostały rozwiązane i cierpimy na tym wszyscy? osiem. Dlaczego skoro jesteście jednością, to decyzji nie podejmujecie wspólnie, tylko prawo głosu mają najwyższe klapki? dziewięć. Dlaczego mówicie, że stawiacie na jakość, a nie na ilość? Owszem, na ilość nie stawiacie, bo jak po słowach da się wnioskować trzydzieści funkcjonariuszy, to wystarczająca ilość, aczkolwiek ilu z tych trzydziestu potrafi się jakiekolwiek zachować i zimno podejmować decyzje? dziesięć. Czy zdajecie sobie sprawę, że to tylko i wyłącznie wy doprowadziliście do początkowo rozłamu, a następnie do wielkiego rozpadu policji poprzez swoją bierność i nieaktywność? Drodzy funkcjonariusze, nie dajcie sobie sprać głowy tym, że winą należy obarczyć Price'a Cruza. Prawda jest taka, że za ten pierdolnik w tym kurwidołku odpowiada cały zarząd, począwszy na szczurze Martinie Jabsonie, który zapadł się pod ziemię, po beton Spencera Dickforda, przez Murzyna na tratwie Morgana Stewarta, ruską onucę Gruza, kończywszy na, jak mu tam było, bo go tak dawno nie było, że nie pamiętam, hmm, a to był Brian Parker. Gdzie oni byli, gdy sierżanci popełniali błędy? Gdzie byli, żeby pokazać wszystkim, jak powinno się obchodzić z półświatkiem przestępczym? To byłoby na tyle z dzisiejszego monologu. Mam nadzieję, że weźmiecie się w garść i pokażecie, że nie z przypadku jesteście na tych stołkach.